Halo, halo, cześć. Witam Daropalm ponownie na odcinku nowym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać, jakie zmiany w mojej oranżerii nowej postąpiły, jakie roślinki nowe są, jakie rozsady się tam uprawia, jak to ogólnie wygląda. Jest już początek września i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w tej chwili. Słuchajcie, tu na początku, jeśli chodzi o takie egzotyki, palma Waszyngtonia, nitkowata, robusta, zobaczcie, ma takie piękne trzy odnogi. Ja ją tak zostawię. Będzie wspaniały efekt za kilka lat, jak będzie potężna. Na razie jest w donicy. Jak ja ją kupowałem w tym roku, to ledwo, ledwo cokolwiek. Przyrost jest ogromny, jeśli chodzi o tą palmę. Zresztą to jest jedna z szybciej rosnących palm, jakie są na rynku. Tam oczywiście z tyłu kwietnik różnego rodzaju roślinek, begonii, komarzycy. Poniżej rostrata blue, świeżo wsadzona. Fajna, bardzo ładna. Widać, że zdrowy okaz. Ona bardzo szybko rośnie, jeśli chodzi o ten gatunek. Z drugiej strony również, zobaczcie, ciut mniejsza rostrata. Odporna oczywiście na mróz, na polskie warunki idealna. Tylko na zimę trzeba będzie. No ja to akurat schowam do oranżerii, jak są większe, to po prostu daszki nad, nim, nad nimi zrobić, żeby woda się po nich nie lała, bo nie lubię, jak są niskie temperatury i, i woda po nich leje, bo może się nabawić chorób grzybowych. Tu obok następna Waszyngtonia. Też przyrostów mnóstwo. Akurat to ma cztery odnogi. Tu akurat się zastanowię, czy przynajmniej ze dwie albo jedną nie rozsadzić w przyszłości. No ale wygląda ładnie, naprawdę. Z takich malutkich, jakie były, kupione za kilkadziesiąt złotych, teraz to już No, wygląda okazale. Dobrze. Wejdźmy do środka. To na samym wstępie zobaczcie, opuncja. Tę opuncję przywiozłem z Wysp Kanaryjskich, z Gran Canarii. Na razie jest tutaj. Niech się zaklimatyzuje. Może ją w przyszłym roku wsadzę do gruntu. Obok świeżo posadzone rostraty, młode siewki. Akurat to jest gatunek rostrata zielona, green. Tu jeszcze są posiane różnego rodzaju egzotyki, gatunki bananów. Tu coś wschodzi. Nie wiem dokładnie jeszcze co, musiałbym zobaczyć na opisy. I z tyłu Cavendishe, bardzo dobrze się tu trzymają. Półeczka różnych roślinek, Cavendishów. Wszystko z nasion oczywiście, albo z odrostów. Tu też jest młoda palemka Waszyngtonia. Tutaj bodajże jest trach, Trachycarpus, ananasik przywieziony z wysp. Przyjął się, rośnie. Już zapomniałem, wyleciał mi teraz z głowy. Ale zobaczcie, również trachy za wolno rosną, ale rosną. Dają sobie jakoś radę. To mam Cavendishe, Grand Nine. Tam z tyłu banany, które <clears throat> przywiozłem z wysp. Na razie ciężko mi stwierdzić, jaka to odmiana. Zobaczymy, jak to urośnie. Ale przyjęły się i rosną. Trochę się odróżniają od tych innych. No, bardzo ciekawy jestem, co z tego urośnie. Tutaj następne siewki rozsadzałem niedawno. Rostraty zielone. Przyjęły się, zobaczymy, jak to będzie wyglądać za rok.
Mam nadzieję, że to będzie wyglądało coś takiego jak to. To już jest fajne, to jest ładnie wygląda. Tutaj mam Grand Nine'a, on był dosyć spory, słuchajcie. Wypuszcza nowego i kręci nowego liścia, ale pajączki mi go zjadły w pewnym czasie, to nie zauważyłem <clears throat> przędziorów. No i zmarniał, zmarniał, no ale tak od miesiąca został opryskany i wypuszcza nowego liścia. Widzę, że będzie z nim wszystko w porządku. Hameodora. Hameodora wypuszcza jakieś nowe liście, też jest po przesadzeniu. Strasznie wyblakła. Musiałem powycinać ze środka stare pędy. I od tego momentu, jak to wyciąłem, no, pojawiają się nowe odrosty. Też nie wiem, czy nie miała jakichś chorób, ale rośnie, trzyma się dobrze. Widocznie zabieg się udał. Tutaj młody Cavendish z odrostami. Obok kawa. Kawa taka z marketu. Mamy już drugi rok. Jakoś daje radę. Lubi słońce, ale też lubi chorować. Trzeba ją pryskać na przędziory. Zobaczcie na tą pachirę. Pachira, która praktycznie zdechła, można powiedzieć, w tym roku. Wrzuciłem ją tutaj do oranżerii dla, tylko dlatego, żeby sprawdzić, czy przeżyje, czy jeszcze coś z niej będzie. A teraz, po tych trzech miesiącach bytu tutaj, zobaczcie, jaka piękna, jakie liście wypuściła, naprawdę coś wspaniałego. A tu jeszcze idą następne nowe. No, jestem dumny, dumny. Będziemy się zastanawiać, jak to przezimować w domu, bo w domu widać totalnie te warunki jej nie sprzyjały. No super, super. Obok fikusik, który również w domu marniał, a tutaj pięknie. Liść za liściem. Nowe odrosty. Zobaczcie, jak pięknie Rośnie tutaj wszystko. Z tyłu schowana strelicja, która również nie dała rady przezimować w warunkach domowych. Wypuściła nowego, tam idzie jeszcze jeden. Także fajnie. Strelicja królewska Regina. Fajnie to wygląda. I jeszcze Grand Nine. Banany owocowe, które lubią szybko owocować. Nawet w naszych polskich warunkach. Oczywiście to się pochorowało, ale przędziorom daliśmy radę. Zobaczcie. Cały czas wypuszcza odrosty nowe. Jeden za drugim bananek. Fajnie. Będzie ich więcej. Będzie na rozsadę. To jest dosyć duży okaz. Myślę, że może za rok to jeszcze nie, ale za dwa lata pierwsze bananki się pokażą. I będzie radocha z tego tytułu. Cykasik. Cykas Revoluto. W tym roku naprawdę wypuścił sporo liści pięknych, zielonych. Bardzo lubię właśnie te rośliny. One wyglądają okazale, naprawdę fajnie. Tu jest dużo mniejszy obok, ale też tam widzę jakiś nowy pęd idzie, także z biegiem czasu się zabierze i też będzie wyglądał tak ten obok. Cykas Revoluta. No, no naprawdę bardzo ładne rośliny, polecam. Można je przezimować w domu, oczywiście nie w pokoju, to gdzieś tam na ganku, gdzie jest trochę chłodniej, szesnaście stopni. Gdzieś na poddaszu z okienkiem. Miały chłodno, żeby mogły odpocząć. No i tak to wygląda. Tyle mamy w tej oranżerii w tej chwili. Sadzonek mnóstwo. Mnóstwo się zasiało również. Czekamy, aż coś wykiełkuje. To będziemy opowiadać w następnych odcinkach. Bardzo jestem ciekaw, co się uda wyhodować. Także pozdrowienia dla Was. Żegnamy się opuncją. Wygląda jak myszka Miki. No to z pozdrowienia od myszki Miki. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!